Witam Was na Akropolu, Akropolu ateńskim. E, tak na wstępie, co to jest Akropol? Jest to osiedle, tak jakby mniejsze miasto e, lub część większego miasta, tak jak w tym przypadku Aten, które jest położona na wzgórzu. Tutaj mamy świątynię bogini Nike. I tak to wygląda. I trochę wieje, ale to jest taki główny, główny budynek Akropolu. Mamy tutaj niesamowitą panoramę na całe Ateny. Nawet takie pozostałości w stylu kamieni e, należą do Akropolu, co jest po prostu chronione jako zabytek, także tego nie można stąd e, wyrzucić i to musi tutaj leżeć, ale budzi to taki klimacik fajny, więc dobrze.
إيه والله قطن.
Z tego, co mi się wydaje, to wstęp dla studentów jest tutaj darmowy, no bo tak tutaj wszedłem. Natomiast dorośli płacą chyba około dziesięć euro. Tak mi się wydaje. I powiem wam, że jest tutaj strasznie gorąco. Z tego, co się orientuję, to jest teraz trzydzieści osiem stopni i, i ledwo, ledwo. Tak jak wam mówiłem, te wszystkie pozostałości, te kamienne części pewnych budowli są tutaj chronione i nie można ich tak o wyrzucić.
Warto również wspomnieć, że od lat Grecja zmaga się z naprawdę ogromnymi upałami. Co za tym idzie? Idą za tym pożary lasów e, na naprawdę masową skalę. Tutaj mamy teatr Dionizosa, a właściwie to jego pozostałości. E, tak dla tych, co nie wiedzą, to Dionizos był bogiem e, dzikiej natury oraz również wina, także rozrywki e, w postaci jakichś wystąpień były jego specjalnością. Fajne i ciekawe jest to, że jest tutaj naprawdę wszystko zachowane tak, jak to zostało. Tam macie jakieś krzesełka jakby, e, jak się, trybuny. No a na górze tak, jak tam byliśmy. Tutaj macie mapkę wraz z cenami biletów. A tak wygląda jedno z wejść na Akropol. A dla fanów e, mitologii, tym bardziej tej greckiej, e, to jest tutaj świątynia Zeusa. Mm, Jak widać, pan Zeus aktualnie ma remont, e, także nie będziemy mu przeszkadzać. Jeśli myślicie, że uda wam się zwiedzić e, Ateny w jeden dzień, to grubo się mylicie. Ja na razie odwiedziłem dwa takie najpopularniejsze miejsca i jestem cały mokry, cały zdyszany e, i jest po prostu ciężko. Natomiast nie, że narzekam, ale nie starczy wam czasu. Natomiast jeśli chcecie troszeczkę odpocząć od zwiedzania, to Ogród Narodowy będzie naprawdę idealnym miejscem. Jest tutaj pełno zieleni, dużo ławeczek, e, dużo miejsc, żeby sobie usiąść i jest tutaj po prostu rewelacyjnie.
Łe, zobaczcie, ile tych żółwi tutaj jest. Masa. Plac Syntagma. Jest to bardzo mały plac e, tuż pod grobem nieznanego żołnierza. Otoczony jest on różnymi kawiarniami, restauracjami, e, z tego co widziałem, to również hotelami. E, natomiast w nim znajduje się przede wszystkim duża fontanna, e, w której można schłodzić ręce na przykład, oraz bardzo dużo ławeczek. Z takich zagrożeń e, Aten, oprócz wysokich temperatur, jest tutaj niestety bardzo dużo kieszonkowców, także jeśli macie jakieś ważne dokumenty, czy, czy portfel, czy telefon w kieszeniach, to, to lepiej je ładnie zabezpieczyć do plecaka, plecak na przód, e, tym bardziej w metrze i w miejscach, gdzie e, macie bardzo ciasne uliczki. No. Pięknie. Tutaj mamy świątynię Hefajstosa. O. Załapiesz się.
Takim głównym placem jest Monastiraki, czyli no po prostu plac, dookoła którego jest mnóstwo sklepów, mnóstwo restauracji e, i to tutaj odbywa się życie nocne stolicy Grecji. A propos cen w Grecji, to jest tutaj po prostu drogo. E, jakbym miał porównać ceny, to podobnie nawet do Francji. E, także można powiedzieć, że jest tutaj zachodni klimat, <laughs> jeśli chodzi o pieniążki. Natomiast dlaczego tak jest? Grecja zapożyczała się u Unii Europejskiej e, w, w celu zwalczania e, zarówno pożarów, jak i również wielu innych rzeczy. No i wiecie, przyszedł czas, żeby spłacić swój dług, więc muszą podnosić ceny, żeby po prostu mieć z czego oddać. Tutaj mamy widok na Akropol, a my idziemy dalej w górę. Wdrapaliśmy się właśnie na kolejne wzgórze, które można powiedzieć jest lekką konkurencją dla, dla Akropolu, ponieważ widoki są tutaj bardzo zbliżone, e, a największą różnicą jest taką, taka, że na wejście na Akropol trzeba zapłacić. E, tutaj jest to darmowe. E, mamy tutaj pomnik, e, nie wiem jak on się nazywał, chyba Filipos, e, czyli króla Aten, który został e, nazwany takim wzorowym obywatelem. Żył on bardzo dawno, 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 dawno temu. E, natomiast pomnik stoi e, i jest kolejnym takim najwyższym punktem e, na mapie miasta. Wzgórze Filopapou, czyli wzgórze e, dawnego króla Aten, który został nazwany wzorowym obywatelem.
E, znajduje się tutaj jego pomnik i powiem wam, że jest to, to wzgórze jest konkurencją dla Akropolu, e, ponieważ widok na miasto jest bardzo zbliżony. Akropol jest tutaj za mną w tle. E, natomiast różnica jest taka, że na wejście na Akropol trzeba zapłacić bodajże dziesięć euro, a tutaj jest to darmowe. Ten cały budynek, który widzicie za mną, to Muzeum Akropolu, e, które przedstawia historię od jego wybudowania poprzez jego e, koniec, aż do teraz. Wchodzimy teraz do dzielnicy Plaka, która słynie z bardzo wąskich, ciasnych uliczek, e, przepełnionych różnymi rodzaju sklepikami, e, tak jak tutaj jakieś stragany, ale również pełno restauracji z lokalną kuchnią. Z kolei Anafiotika jest to dzielnica, w której ciasne uliczki są przyozdobione e, różnymi e, graffiti i jest tutaj naprawdę bardzo klimatycznie. Nie ma tutaj w ogóle turystów, a całość wygląda w ten sposób.
Yes. We found our way. Podczas budowy ateńskiego metra natknięto się na ponad pięćdziesiąt tysięcy e, różnych wykopalisk. E, tak jak na przykład tutaj mamy jakieś zachowane e, stare budowle, nie wiem, jak to nazwać, ale tego tu jest pełno.